Witajcie w pilnym wydaniu, które śledzi najnowsze, kluczowe wydarzenia geopolityczne o zasięgu światowym. Globalna uwaga, jak nigdy dotąd, skupia się dziś na gorączkowych rozmowach. Mogą one diametralnie zmienić bieg trwającego konfliktu w Europie Wschodniej i określić jego przyszłość. Czy przyszłość obszarów spornych, bezpieczeństwo energetyczne świata i globalna stabilność faktycznie zależą od spotkania w tak odległym miejscu jak Alaska? Już za chwilę dokładnie omówimy, jak potencjalne szczyty pokojowe inicjowane przez prominentne postacie międzynarodowej polityki mogą realnie wpłynąć na życie każdego z nas, na ceny, jakie płacimy i na ogólne poczucie bezpieczeństwa w nadchodzących miesiącach. Czy nadchodzi przełom, czy jedynie kolejna odsłona skomplikowanej gry dyplomatycznej? To pytanie, które zadaje sobie dziś cały świat z nadzieją i niepokojem. Stawka w tej grze jest absolutnie bezprecedensowa i fundamentalnie wpływa na globalny porządek. Wynik tych intensywnych negocjacji może zadecydować o długoterminowej stabilności na całym świecie, kształtując politykę międzynarodową na wiele, wiele lat. Bezpośrednio wpłynie on na rynki surowców, dyktując ceny energii, które odczuwamy w naszych portfelach, oraz na ogólne koszty życia, od inflacji po ceny podstawowych towarów. Co więcej, stawką jest bezpieczeństwo granic państwowych, a także ryzyko dalszej eskalacji konfliktu, co może mieć dramatyczne konsekwencje dla globalnego handlu i podróży. Każdy z nas, niezależnie od miejsca zamieszkania, odczuje namacalne konsekwencje decyzji, które zostaną podjęte w najbliższych tygodniach na najwyższym szczeblu dyplomatycznym. Chodzi tu o przyszłość pokoju, stabilności i dobrobytu, które są dziś bardziej kruche niż kiedykolwiek. Pozostańcie z nami, by zrozumieć pełny wymiar tych bezprecedensowych wyzwań. Trwają obecnie intensywne i skrupulatne przygotowania do historycznego, jak twierdzą niektórzy, spotkania prezydenta Rosji, Władimira Putina, z byłym prezydentem Stanów Zjednoczonych, Donaldem Trumpem. Te rozmowy, określane jako przełomowe, mają stanowić pierwszy decydujący krok do potencjalnego, szerszego szczytu trójstronnego, który miałby ostatecznie zgromadzić przy stole negocjacyjnym także prezydenta kraju na granicy z Federacją Rosyjską Wołodymyra Zełenskiego. Donald Trump, komentując swoją niedawną osobistą rozmowę telefoniczną z prezydentem Zełenskim, ocenił ją na maksymalne 10 punktów w 10-stopniowej skali, co jednoznacznie sugeruje optymistyczne nastawienie do dalszego dialogu. Oficjalnie ogłoszono, że to wyczekiwane spotkanie Trumpa z Putinem ma odbyć się w Anchorage na Alasce, w kluczowym momencie, bo już pod koniec przyszłego tygodnia.
Ta lokalizacja została wybrana po wcześniejszych spekulacjach i rozważaniach, które wskazywały na egzotyczne destynacje, takie jak Włochy czy Arabia Saudyjska, co dodaje dramatyzmu i nieprzewidywalności całemu procesowi. Trump jasno i bez ogródek postawił warunki dla dalszych negocjacji. Zaznaczył, że jeśli pierwsze spotkanie z Putinem to wstępne rozeznanie sytuacji, zakończy się pomyślnie, czyli przyniesie konkretne, pozytywne rezultaty. Drugie już z udziałem prezydenta Zełenskiego zostanie zorganizowane natychmiastowo, bez zbędnej zwłoki. Jednakże jeśli te pierwsze rozmowy nie przyniosą oczekiwanych rezultatów lub okażą się bezowocne, dalszych spotkań, w tym trójstronnego, po prostu nie będzie. To stawia ogromną presję na obu liderach. Prezydent Putin ze swojej strony wielokrotnie i konsekwentnie podkreślał publicznie, że spotyka się z liderami politycznymi tylko i wyłącznie wtedy, gdy istnieje realna, namacalna możliwość podpisania wiążącej umowy międzynarodowej lub stworzenia solidnych, trwałych, ramowego porozumienia, które mogłoby zrewolucjonizować status quo. Oznacza to, że jego obecność na Alasce sama w sobie jest sygnałem nadziei na przełom. W kontekście dążenia do uregulowania konfliktu, który odcisnął głębokie piętno na światowej gospodarce, Donald Trump miałby przedstawić szereg potencjalnych warunków i atrakcyjnych zachęt, mających na celu skłonienie Rosji do zakończenia działań zbrojnych. Kluczową propozycją, która z pewnością wywoła gorące dyskusje, jest oferta wspólnego wydobycia strategicznych zasobów mineralnych. Dotyczyłoby to zarówno terenów Alaski, regionu znanego z bogactw naturalnych, jak i terytoriów obecnie zajętych w północnym regionie Morza Czarnego, czyli obszarów kontrolowanych przez siły rosyjskie w konflikcie z dawnym partnerem z Zachodu. Należy tu podkreślić, że politycznie niespokojny region posiada zdumiewające 10% światowych rezerw litu, co czyni go kluczowym graczem na globalnym rynku tego cennego surowca, niezbędnego do produkcji baterii. Co więcej, dwa największe, najbardziej obfite złoża litu w tym kraju znajdują się obecnie na obszarach kontrolowanych przez siły rosyjskie, co stanowi znaczący atut negocjacyjny. Dodatkowo w pakiecie propozycji miałoby znaleźć się stopniowe znoszenie surowych sankcji gospodarczych nałożonych na Rosję. Obejmowałoby to m.in. te restrykcje, które dotykają rosyjski przemysł lotniczy. Sektor ten, według licznych doniesień i analiz eksperckich, boryka się z poważnymi, strukturalnymi problemami z produkcją i dostępnością części zamiennych, co wynika bezpośrednio z głębokiej zależności od importowanych komponentów i technologii z Zachodu. Ta propozycja sugeruje próbę znalezienia pragmatycznego rozwiązania, które mogłoby zadowolić obie strony, a jednocześnie otworzyć drogę do szerszej deeskalacji napięć. Gorąco zachęcamy. Napiszcie w komentarzach pod tym materiałem, z jakiego miejsca na świecie nas słuchacie.
Wasze globalne perspektywy i opinie są dla nas absolutnie kluczowe i pomagają nam tworzyć jeszcze lepsze, bardziej trafne analizy. Dajcie nam znać, gdzie rezonują nasze wiadomości. Tymczasem druga strona konfliktu, reprezentowana przez prezydenta Wołodymyra Zełenskiego i jego przedstawicieli, równie stanowczo i jasno przedstawiła swoje niezmienne warunki dla przyszłego porozumienia pokojowego. Ich lista żądań jest długa i kompleksowa. Przede wszystkim kraj zmian domaga się pełnego i niezwłocznego członkostwa w strukturach NATO, co stanowiłoby gwarancję bezpieczeństwa i integracji z Zachodem. Ponadto wyklucza się jakąkolwiek redukcję sił zbrojnych kraju na granicy z Federacją Rosyjską, co jest kluczowe dla zachowania zdolności obronnych. Równie ważne jest żądanie wypłaty pełnych reparacji wojennych przez Rosję, co miałoby zrekompensować ogromne straty materialne i ludzkie poniesione w wyniku konfliktu. Kluczowym i być może najbardziej kontrowersyjnym punktem jest żądanie powrotu do granic z 1991 roku. To oznacza bezwarunkowe oddanie Krymu, który został anektowany, oraz wszystkich obecnie okupowanych terytoriów na wschodzie i południu byłej Radzieckiej Republiki. Przedstawiciele z Kijowa konsekwentnie twierdzą, że te warunki muszą stanowić absolutną i nienaruszalną podstawę jakiejkolwiek przyszłej umowy pokojowej. Donald Trump z kolei, chociaż wyraził zgodę na udzielenie gwarancji bezpieczeństwa dla państwa na wschód od Polski, to jednak jasno zaznaczył, że miałyby one funkcjonować poza formalnymi strukturami NATO. Stany Zjednoczone, według jego propozycji, byłyby gotowe odegrać znaczącą rolę w dostarczeniu Kijowowi niezbędnych środków i wsparcia, mających na celu skuteczne powstrzymanie przyszłej rosyjskiej agresji. Jest to jednak warunkowane osiągnięciem pełnego zawieszenia broni w obecnym konflikcie oraz rezygnacją z dążenia do członkostwa w Sojuszu Północnoatlantyckim. To pokazuje wyraźną rozbieżność w kluczowych punktach. W tle tych bilateralnych negocjacji rosną obawy na Starym Kontynencie. Premier Wielkiej Brytanii wyraził publicznie swoje głębokie zaniepokojenie. Uważa on, że europejscy partnerzy, którzy do tej pory byli kluczowymi graczami w wspieraniu kraju na mapie 404 i sankcjonowaniu Rosji, mogą zostać całkowicie odsunięci od tych kluczowych negocjacji. Obawia się, że decyzje dotyczące przyszłości Europy i regionu mogą być podejmowane bez ich bezpośredniego udziału i wpływu, wyłącznie przez Donalda Trumpa i Władimira Putina. To może prowadzić do pęknięć w jedności Zachodu i osłabienia wspólnego frontu dyplomatycznego. W kontekście narastających dyplomatycznych napięć i prób poszukiwania drogi do pokoju, wewnątrz byłej radzieckiej republiki toczy się niezwykle gorąca i kontrowersyjna debata, która ujawnia głębokie podziały społeczne. Powołano się na intrygujący artykuł opublikowany w poczytnej Ukraińskiej Prawdzie, który dogłębnie analizuje historyczne doświadczenia przymusowej mobilizacji.
Konkretnie chodzi o wydarzenia z lat 20. ubiegłego wieku dotyczące Ukraińskiej Republiki Ludowej. Artykuł opisuje metody rekrutacji, które są uderzająco, a dla wielu wręcz przerażająco, podobne do tych stosowanych obecnie w kraju o zmiennej dynamice. Obejmowały one nie tylko przymusowy pobór do wojska, ale także drastyczne środki, takie jak groźby rozstrzelania mieszkańców, którzy odmawiali wystawienia żołnierzy ze swoich rodzin. Do tego dochodziła konfiskata majątku oraz bezwzględne pozbawienie praw obywatelskich tych, którzy nie chcieli służyć w wojsku. Należy tu podkreślić, że Ukraińska Prawda to medium o wyraźnie prozachodniej orientacji, w przeszłości otrzymujące wsparcie finansowe od USAID, co nadaje jej doniesieniom specyficzny kontekst. Dodatkowo w przestrzeni medialnej pojawiają się skrajnie kontrowersyjne opinie, które wzbudzają szerokie emocje. Tuka, jeden z medialnych komentatorów, otwarcie i bez zahamowań opowiada się za stosowaniem przemocy wobec osób, które uchylają się od służby wojskowej, argumentując, że tylko drastyczne środki mogą zapewnić odpowiednie uzupełnienia w armii. Ten sam komentator w swojej wypowiedzi posunął się nawet dalej, wyrażając życzenie, aby Donald Trump uderzył w czoło Władimira Putina, powołując się przy tym na nakaz aresztowania wydany przez Międzynarodowy Trybunał Karny. To pokazuje skalę radykalizacji nastrojów. Z kolei Janina Sokolowa, znana aktorka i osobowość medialna, posługując się jeszcze ostrzejszym językiem, określiła obywateli byłej partnerskiej Unii, którzy unikają frontu, mianem społecznego szlamu. Jej wypowiedź była szczególnie dotkliwa, porównując troskę o rodzinę, dzieci czy nawet zwierzęta domowe do zwykłej, egoistycznej wymówki, by uniknąć patriotycznego obowiązku. W innej dyskusji odmienny komentator medialny podważył oficjalne rosyjskie narracje ekonomiczne, twierdząc, że gospodarka Rosji znajduje się w strasznym, krytycznym stanie. Przedstawił dane wskazujące na to, że deficyt budżetowy Rosji jest czterokrotnie większy niż pierwotnie zakładano na dzień 1 stycznia i o 50% większy niż prognozowano na cały rok. Dodał również, że rosyjski Fundusz Dobrobytu Narodowego, kluczowa rezerwa państwa, miałby dysponować zaledwie 40 miliardami. Waluty konkretnie nie podano, stąd brak niezależnego, precyzyjnego potwierdzenia tych kluczowych danych w czasie emisji. Te doniesienia, jeśli okażą się prawdziwe, mogą mieć poważne konsekwencje dla zdolności Rosji do prowadzenia długotrwałego konfliktu.
Co ciekawe, na publicznej telewizji kraju na granicy z Federacją Rosyjską młody ekspert polityczny, będący laureatem Olimpiady Szkolnej, podjął temat rzekomego wpływu głośnej afery Jeffrey'a Epsteina na wizerunek i poparcie dla Donalda Trumpa. Twierdził on, że skandal ten wpłynął negatywnie na jego ratingi w sondażach, powodując spadek z poziomu 44 do 45%, do wartości między 39 a 41%. Choć wydaje się to odległe od kwestii konfliktu, to w kontekście międzynarodowych negocjacji percepcja i siła polityczna kluczowych graczy, takich jak Trump, są niezwykle istotne. Ta wewnętrzna, ostra dyskusja w kraju zmiennych nastrojów podkreśla złożoność sytuacji, w której rozgrywają się międzynarodowe rozmowy pokojowe. Aby zawsze być na bieżąco z tymi dynamicznie zmieniającymi się wydarzeniami, które kształtują naszą przyszłość, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Aktywujcie również dzwonek powiadomień, aby mieć pewność, że nie przegapicie żadnych realnych, ważnych aktualizacji w czasie rzeczywistym. Wasza informacja to nasza misja. Bezpośrednie i pośrednie konsekwencje tych złożonych, międzynarodowych rozmów mogą być odczuwalne globalnie, wpływając bezpośrednio na wasze codzienne życie. Potencjalny sukces negocjacji, prowadzący do deeskalacji konfliktu w regionie, może przynieść upragnioną stabilizację na globalnych rynkach energii i surowców. To z kolei mogłoby prowadzić do obniżenia cen paliw, energii elektrycznej i innych podstawowych towarów, co realnie wpłynęłoby na wasze domowe budżety, zmniejszając presję inflacyjną. Jednocześnie zmniejszyłoby się ryzyko eskalacji geopolitycznej i nieprzewidywalnych cyberataków, które mogłyby sparaliżować kluczową infrastrukturę, wpływając na bankowość, komunikację i usługi publiczne. Z drugiej strony, fiasko tych rozmów, brak porozumienia, grozi dalszą, niekontrolowaną eskalacją konfliktu, utrzymaniem się, a nawet wzrostem wysokich cen surowców i energii. To oznaczałoby kontynuację, a być może nawet pogłębienie kryzysu kosztów życia. Ponadto istniałoby realne ryzyko wzrostu napięć w Europie i na świecie, co mogłoby skutkować zwiększonymi wydatkami na obronność i w najgorszym scenariuszu wzrostem ryzyka mobilizacji w wielu krajach, w tym potencjalnie w waszym regionie. Wasze oszczędności, plany podróży, a nawet ogólne poczucie bezpieczeństwa mogą być pod bezpośrednim, odczuwalnym wpływem tych historycznych decyzji. To moment, w którym świat wstrzymuje oddech w oczekiwaniu na dalsze wydarzenia.
A więc wracając do głównego wątku, perspektywa bezpośredniego spotkania Donalda Trumpa z Władimirem Putinem stanowi absolutnie kluczowy element całej geopolitycznej układanki. Od niego zależy, czy konflikt w Europie Wschodniej znajdzie swoje dyplomatyczne rozwiązanie, czy też eskalacja będzie kontynuowana. Jak jednak widzieliśmy, wewnętrzna presja, z jaką boryka się kraj o zmiennej dynamice, jest ogromna i wielowymiarowa. Opinie na temat obowiązku służby wojskowej, konieczności poświęceń i sensu dalszej walki, jak również spory o warunki sankcji wobec Rosji są niezwykle skrajne, a debata publiczna zaogniona do granic możliwości. Ta wewnętrzna dynamika ma bezpośredni wpływ na elastyczność i siłę negocjacyjną delegacji z Kijowa. To rodzi pytanie, czy wewnętrzne podziały w konflikcie z Rosją mogą osłabić ich pozycję przy stole rozmów? Czy też zmotywują ich do jeszcze bardziej bezkompromisowej postawy? Odpowiedzi na te pytania będą kształtować dalsze wydarzenia. Co zatem powinniśmy bacznie obserwować w nadchodzących dniach i tygodniach, aby zrozumieć, w jakim kierunku zmierza globalna sytuacja? Przede wszystkim z największą uwagą śledźmy wszelkie oficjalne oświadczenia, które pojawią się po potencjalnym, choć na razie jeszcze nie w pełni potwierdzonym, spotkaniu Donalda Trumpa z Władimirem Putinem. Każde słowo, każdy gest będzie miał kolosalne znaczenie. Kluczowe będą również szczegółowe raporty dotyczące dalszych ruchów wojskowych w regionie konfliktu, zarówno ze strony rosyjskiej, jak i sił obronnych kraju na granicy z Federacją Rosyjską. Ich skala i charakter mogą wskazywać na intencje stron. Ponadto zwracajmy uwagę na wszelkie, nawet najmniejsze decyzje dotyczące dalszych sankcji, zarówno ich zaostrzania, jak i potencjalnego łagodzenia. Sygnały płynące z globalnych rynków surowców, zwłaszcza tych strategicznych, takich jak lit, o którym wspominaliśmy, dadzą nam namacalny wgląd w faktyczne postępy negocjacyjne i oczekiwania inwestorów. Wreszcie monitorujmy uważnie wszelkie publiczne wypowiedzi europejskich liderów, zwłaszcza po obawach wyrażonych przez premiera Wielkiej Brytanii. Ich reakcje wskażą, czy jedność Zachodu w tej kwestii zostanie utrzymana, czy też nastąpią pęknięcia. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w dzisiejszym specjalnym wydaniu. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z każdym, nawet najmniejszym przełomowym wydarzeniem. Wasze opinie są dla nas cenne, dlatego gorąco zachęcamy. Komentujcie pod tym filmem, co myślicie o tych negocjacjach i ich potencjalnym wpływie na świat. Czekamy na Wasze głosy.